Puszek okruszek, puszek kłębuszek, bardzo go lubię, przyznać to muszę. To słowa piosenki Natalii Kukulskiej, którą wokalistka nagrała jeszcze jako dziecko, przed trzydziestoma pięcioma laty. Kilka dni temu piosenkarka odwiedziła Zabrze, a dokładnie czteronożne puszki okruszki z zabrzeńskiego Psitula.
Przyjechałam do Zabrza, do schroniska Psitul mnie, żeby się trochę popsitulać, <laughs> ale tak naprawdę po to, żeby mówić głośno na temat, który jest bardzo ważny, temat adopcyjny, temat związany z psami i z kotami, które są w schroniskach. I spotykam się tutaj z panią Magdaleną Michałek, behawiorystką, z którą będę rozmawiała o różnicy w adopcji psa małego, szczeniaka, a psa dorosłego i o tym, jak później te psy wychowywać. Myślę, że tutaj ta rozmowa spowoduje, że rozwianych zostanie wiele stereotypów, a powiemy sobie o tym, jak cudownie też swoją miłość, przywiązanie i wdzięczność potrafią okazać psy stare. I w zasadzie chodzi o takie, ta, taką sprawiedliwość dla adoptowania tych zwierząt.
Wizyta wokalistki w naszym mieście związana jest z ogólnopolską akcją prozwierzęcą, do której zostało wybrane zabrzeńskie schronisko Psitulmnie.
Fajnie, że ktoś się u nas taki sławny właśnie pojawił. Panią Natalię wszyscy myślę, że znają i to się rzadko zdarza, że ktoś taki odwiedza Psitula, więc myślę, że to jest bardzo duża i fajna promocja. Dzięki tej akcji dostaliśmy też pieniążki na zatrudnienie w schronisku behawiorysty. I właśnie tutaj dzisiaj z tą naszą panią behawiorystką, pani Natalia rozmawia, jest kręcony ten program, promuje tę adopcję i będzie mowa właśnie o tym, czy lepiej jest adoptować jednak szczeniaka, czy dorosłego pieska. Także promujemy właśnie dzisiaj nasze psitulaki. Bardzo się cieszymy, że mam taką możliwość.
Zwierzęta, psiaki to jest całe moje życie, to jest moja największa pasja. Nie tylko zawodowo się nimi zajmuję, ale też mam sama dwa psy. Jestem od wielu lat też wolontariuszem, dlatego każda akcja, która będzie promowała świadome adopcje i która będzie uświadamiała ludzi o tym, jakie potrzeby mają zwierzaki i że pies nie jest meblem w domu, tylko jest zwierzęciem, z którym trzeba pracować, to ja zawsze się będę podpisywać pod tym obiema rękami. Ja tutaj w schronisku pracuję z zwierzakami, znam je już i kibicuję im bardzo. Chciałabym, żeby znalazły odpowiedzialne domy, dlatego cieszę się, że taka tutaj możliwość pokazania mojej pracy i tych psiaków też się zrodziła.
Wydaje mi się, że osoby, które mają jakąś taką szansę publicznego przekazu, powinny również tę możliwość wykorzystać w dobrym celu. W związku z tym biorę udział w różnych akcjach dobroczynnych. Tym razem akurat stanęłam za tymi, którzy no, mogą tylko zaszczekać, a o swoim losie nam nie potrafią opowiedzieć językiem naszym. Za to my możemy stanąć za nimi i pomóc im zmienić ten los.
W zabrzeńskim Psitulu na adopcję wciąż czeka osiemdziesiąt psów i czterdzieści kotów w różnym wieku. W rozwianiu wątpliwości i podjęciu decyzji o przygarnięciu odpowiedniego zwierzaka na pewno pomoże behawiorystka, która jest dostępna w schronisku.